Jeden zestaw mam zmontowany na duży przypon karpiowy i kulkę dwadzieścia milimetrów. Liczymy tutaj na większą rybę około piętnastu kilogramów, bo do piętnastu kilogramów w tej wodzie pływają. A drugi to jest na pelet ośmiomilimetrowy, typowy przypon, oczywiście na bagnet. Na plecionce również, mam na myśli końcówkę, sama końcówka ma dziesięć centymetrów, jest wykonana z plecionki w obu przypadkach, tylko tutaj mam ten drugi zestaw, to jest zestaw właśnie na, z mniejszym haczykiem na dumbelsy. E, teraz mam założony dumbbells od Fiszuni chyba. Tak, pobudzające prażone konopie od Fiszuni. Ta dziewczyna wprowadza fajne produkty na rynek, one mi się sprawdzały. Więc jakby co, to na Facebooku dziewczyna Fiszunia wpisujecie i jest. U niej można to kupić.